Zapraszamy Państwa do lektury najnowszej powieści Piotra Kołodziejczaka Kobieta niespodzianka, opublikowanej nakładem wydawnictwa Borgis. Kiedy osiągamy wiek dojrzały, zaczynamy żyć w przeświadczeniu, iż największe emocje mamy już poza sobą. Przeważnie liczy się tylko rodzina i praca. Kolejne dni, tygodnie, miesiące oraz lata zaczynają być do siebie podobne. Z tej książki dowiadujemy się, że nigdy nie można wykluczyć, iż nasze monotonne życie pewnego dnia zostanie przewrócone do góry nogami. A kiedy takie rzeczy się dzieją, to musi w tym maczać palce kobieta. Jak to możliwe, że jedna kobieta tak po prostu może całkiem odmienić życie wielu osób naraz? W książce Piotra Kołodziejczaka odpowiedzi jest kilka i wszystkie szokują. Kobieta niespodzianka to szósta powieść Piotra Kołodziejczaka. Dotychczas ukazały się Bo wiesz, Puść już mnie, Nie rób mi tego, Klępy śpią i Wschody do nieba. Autor Kobiety Niespodzianki to członek stowarzyszeń twórczych, Stowarzyszenia Dziennikarzy Rzeczpospolitej i Stowarzyszenia Tłumaczy Polskich. Oprócz pisania książek komponuje muzykę, pasjonuje się też tenisem oraz kosmetykami. Jak twierdzą krytycy, autor ten opisuje życie we współczesnym świecie, szczególnie skomplikowane relacje damsko-męskie, w których znajdziemy miłość i nienawiść, nadzieję i depresję, szacunek i pogardę, bogactwo i biedę. Więcej informacji o pisarzu znaleźć można na stronie internetowej www.kolodziejczak.info.
Poznali się na początku lat 80. w Międzyzdrojach. Słońce, plaża, morze, wieczorne potańcówki. Potem kilka tygodni spotkań, aż nagle zrozumieli, że zrodziła się miłość. W zrozumieniu tego faktu pomogła im ciąża Magdy. W drodze była Basia. Zdecydowali się na małżeństwo, chociaż okres narzeczeństwa został praktycznie pominięty. Znali się krótko i każde z nich podejmowało przecież jakieś ryzyko. No cóż, czasem tak bywa, że namiętne, pospieszne związki okazują się trwalsze niż te oparte na dłuższej, często wieloletniej znajomości i przyzwyczajeniu. Nie uczestniczymy w czyjejś przeszłości, nie mamy do niej prawa, nie mamy o co być zazdrośni. Znamy kogoś od niedawna, jest w tym szczypta tajemniczości. Uczymy się ukochanej czy ukochanego latami. Może to być naprawdę intrygujące lub, jak kto woli, fascynujące. Oba określenia pasują tutaj doskonale, tak jak pasują do siebie klocki Lego. Ktoś nawet kiedyś powiedział, że jeśli wiemy już o partnerze wszystko, wtedy każdy kolejny wspólnie spędzony dzień smakuje niczym odgrzewana jajecznica. Hola, hola, ale nie w ich przypadku. Magda i Andrzej pobrali się i do dziś żyli w szczęściu. Można by rzec, byli parą spełnioną.
Patronem medialnym książki jest Telewizja Białystok.